RADOSŁAW SOBOLEWSKI zwolniony z Odry Opole. No słuchajcie, no nie jest to zaskoczenie wielkie, bo myślę, że troszeczkę się tego spodziewaliśmy po też spotkaniu z Wisłą Kraków, które Odra Opole bardzo wysoko przegrała, bo tak naprawdę 5-0. Oczywiście mecz w Krakowie, natomiast na pewno to była dotkliwa porażka dla kibiców, dla zawodników oraz dla zarządu i myślę dla samego trenera Sobolewskiego. Dzisiaj porozmawiamy sobie, dlaczego się to nie udało, bo jakby tych prognoz, że się uda, było bardzo mało, a że to się nie uda, było bardzo dużo. Także jakby tutaj myślę, że warto się dzisiaj nad tym tematem pochylić. Bo słuchajcie, Odra Opole, podczas gdy była prowadzona przez Radosława Sobolewskiego, w 10 spotkaniach ligowych zgromadziła zaledwie 8 punktów, co daje nam 2 zwycięstwa, 2 remisy oraz 6 porażek. No i aktualnie zespół znajduje się na 16 miejscu, otwierając tym samym strefę spadkową. Na tym samym miejscu niedawno była Wisła Kraków, ale jak wiemy, no, Wiśle udało się ten mecz zdecydowanie, zdecydowanie wygrać. Być może nawet można użyć sformułowania, że Wisła, która też jest przecież w kryzysie, która też próbuje wychodzić z tego kryzysu, obnażyła jakość, obnażyła w ogóle ten zespół, bo ten zespół praktycznie, mówię tutaj o Odrze, w zasadzie cofnięty, w zasadzie skupiony tylko na defensywie. O ile w pierwszej połowie się to udało, bo był bezbramkowy remis, natomiast w drugiej no to zostało to wszystko obnażone i mecz przegrany przez Odrę 5-0. No dotkliwe, trzeba sobie jasno powiedzieć. Ja nie chcę tutaj się znęcać nad Radosławem Sobolewskim, bo ja uważam, że problem jest w tym, że go zatrudniono, bo pierwsze dwie rzeczy. Do końca, bo jakby umówmy się, albo inaczej powiedzmy, geneza tego, dlaczego RADOSŁAW SOBOLEWSKI został zatrudniony. Bo Odra Opole w tamtym sezonie zrobiła bardzo dobry wynik. Bardzo dobry wynik jak na możliwości tego klubu. Natomiast dlaczego stwierdzono, że my chcemy czegoś innego? No bo właśnie ktoś sobie stwierdził, że Odra, bo wtedy Odra grała dosyć nudny futbol. Taki bardzo opierający się raczej na stałych fragmentach gry oraz po prostu dobrej organizacji tej gry. No i często gdzieś te bramki strzelane z kontry. Natomiast atak pozycyjny, no mało było tego futbolu w piłce, nie? Mało piłki w piłce i chciano to zmienić, dlatego też doszło do zmiany trenera. Tylko dziwną sprawą jest, że był to akurat RADOSŁAW SOBOLEWSKI, bo ja dzisiaj sobie zadaję pytanie, jakim trenerem jest RADOSŁAW SOBOLEWSKI? W sensie, jaki jest jego styl grania? No i powiem Wam szczerze, ciężko znaleźć odpowiedź na to pytanie. No bo tak, czy jest to trener, który preferuje grę ofensywną?
Dyskutowałbym. Czy defensywną? Też bym dyskutował, bo ta gra defensywna średnio Odrze Opole wychodziła. Więc można powiedzieć, że może to jest trener taki kompaktowy, albo trener, który, nie wiem, opiera swoją grę na dobrym przygotowaniu fizycznym, ale myślę, że każdy trener chce mieć zespół dobrze przygotowany fizycznie. Jakby dużo rzeczy się tutaj niestety nie zgadzało i chyba w tym całym słowo projekt w ogóle to też jest śmieszne, absurdum, no bo trwało to 10 spotkań ligowych, to ten projekt w Opolu. Także no to już do tego się już też można przyczepić. Ale ja uważam, że zatrudnienie Radosława Sobolewskiego było błędem, bo to nie był trener, który spowoduje, że ta jakość piłkarska byłaby większa. To nie jest trener, który rozwija zawodników tak z marszu. No zresztą mało znam takich trenerów, którzy z marszu rozwijają swoich piłkarzy. To nie jest trener, który gra jakoś bardzo ofensywnie, czy jakoś bardzo defensywnie. Być może jest to coś pośrodku, może tego szukano, natomiast było za mało prognoz, żeby to się mogło udać. No bo Radosław Sobolewski, po pierwsze tak, nawet prześledźmy jego historię. Swoją taką samodzielną, trenerską historię zaczynał od Wisły Płock, gdzie bardzo dobrze zaczął. Był nawet chwilę liderem Ekstraklasy, natomiast potem gdzieś tam te punkty zaczął tracić i ta sytuacja w tabeli była dużo, dużo gorsza. Już tego Radosław Sobolewski nie wyszedł, podał się do dymisji. Potem oczywiście doszło, chwilę nie pracował, Wisła Kraków była w problemach jeszcze w Ekstraklasie. Jerzy Brzęczek chciał, żeby on został drugim, żeby Radosław Sobolewski został drugim trenerem. Tak się wydarzyło, miał trochę zebrać tego doświadczenia. Jerzy Brzęczek też podał się do dymisji, no i w jego miejsce wskoczył Radosław Sobolewski. I początek był też bardzo obiecujący, bo ta runda wiosenna zaczął ją bardzo dobrze od 7 zwycięstw z rzędu. Bardzo mocno to poprawiło sytuację Wisły w tabeli, ale potem no nie udało się awansować do Ekstraklasy, choć tutaj było bardzo, bardzo blisko, tak naprawdę jedno spotkanie tak na dobrą sprawę zadecydowało, tak się mogło okazać. Natomiast był w barażach, no w tych barażach znowu z Puszczą. Tam czepiano się, bo generalnie ciężko się przyczepić do samych zgromadzonych punktów, bo ich było bardzo dużo. Natomiast czepiano się, że nie potrafił wygrywać w tych spotkaniach o dużą stawkę. Takich meczach za 6 punktów, gdzie po prostu przydałoby się wygrać. Takie mecze z ŁKS-em, z Ruchem, z Puszczą. No nie miał po prostu recepty na Puszczę Niepołomice, no i dlatego też no, nie awansował do tej Ekstraklasy z Wisłą Kraków, ale dano mu szansę. Dano mu szansę i niestety ten kolejny sezon był bardzo słaby punktowo. Podgrom gra też nie wyglądała zbyt dobrze, mając oczywiście też lepszych zawodników. I do tego też dążę, bo jakby uważam, że wszystko byłoby pięknie, gdyby miał podobną jakość sportową Co w Wiśle Kraków, co nawet w Wiśle Płock. To można byłoby rozmawiać o jakiejś zmianie grania, tylko że on miał dosyć podobnych zawodników, co miał sezon wcześniej, czyli on jakby co miał ich nowego grania nauczyć w taki sposób, że powie, dobra, słuchajcie panowie, dzisiaj my będziemy grali futbol na tak. Pasuje wam? Pasuje. No nie, to tak nie działa i chyba tutaj to się, to był jakby, to jest pierwszy problem, nie? Że jakby to się nie łączy, to w żadną stronę, to jakby jakbyście układali puzzle, to no nie wciśniesz tego klocka, nie wciśniesz tego puzzla do tej całej układanki. To pierwsza sprawa. Ale takie personalne rzeczy do Radosława Sobolewskiego. Radosław Sobolewski, bo byłem ciekawy trochę. Z jednej strony wiedziałem, że raczej ten projekt się nie uda. Projekt. <laughs> Wiedziałem, że się nie uda, ale byłem ciekawy, czy Radosław Sobolewski choć troszkę wyciągnął wniosków z porównania do Wisły Kraków. I powiem wam, że nie. To jest gość, który dalej jego zespoły grają słabo, jeśli chodzi o stałe fragmenty gry, który się nie przygotowuje pod konkretnego rywala i potem jest problem. Albo to przygotowanie po prostu do meczu leży. To były problemy, główne problemy wymieniane, jeśli chodzi o Wisłę Kraków i tutaj to dalej jest obecne. Więc jakby no też takie niewyciąganie wniosków cały czas jakby u Radosława Sobolewskiego jest. Oczywiście, ktoś może powiedzieć, że miał Radosław Sobolewski pecha, bo kontuzję, na przykład taki Adrian Łyszczarz, który uważał, że to była naprawdę bolesna strata dla zespołu. I może tak było, bo on faktycznie dosyć dobrze wyglądał w drużynie z Opola. Natomiast czy to był zawodnik, który by zmienił mecz, nie wiem, chociażby z Wisłą Kraków? No nie sądzę. Więc to jest problem. Taktyka, o której już troszkę wspomniałem, no nie było jej. Albo, słuchaj, rozwiązania są tak naprawdę dwa. Albo on się w tym temacie podszkoli, albo po prostu znajdzie sobie osobę w sztabie, która się będzie na tym, oj sorki, na czym będzie się na tym znała i będzie po prostu, będzie w stanie po prostu ten zespół dźwignąć, bo jeżeli masz taką kadrę, no to z czegoś te bramki muszą padać. Czy to będą piękne bramki po rajdach, gdzie zawodnik, nie wiem, niziołek minie dwóch, trzech? No nie. Ciężko mi sobie wyobrazić taki scenariusz, więc musi być albo dobra, szybka gra z kontry, albo muszą być to stałe fragmenty gry i wykorzystywanie tych błędów, które się stworzą. Tu jakby no nic takiego nie zachodziło. I słuchajcie, no oczekiwania były trochę odmienne do tego, co faktycznie Radosław Sobolewski mógł dać. To, bo jakby mówię, no tu się nic nie spinało, bo inaczej, gdyby on miał przyjść z misją, słuchajcie, utrzymania tej Odry Opole po prostu w tej pierwszej lidze, na takim spokojnym utrzymaniu, to można byłoby mieć pretensje do Radosława Sobolewskiego. Ale jeżeli wymagano od niego, że on będzie grał trochę ładniej w piłkę, do tego wiadomo, że sytuacja w tabeli też będzie przyzwoita, No trochę za dużo. Trochę za dużo. Też to nie było też tak, że Radosław Sobolewski mógł sobie wybrać każdego piłkarza, bo wiemy, jakie ograniczenie ma Odra Opole. Więc to też jakby, no mówię, żeby mieć takie oczekiwania, trzeba mieć takie możliwości. Więc tutaj no, oczekiwania versus rzeczywistość się tutaj w żadnym aspekcie tutaj nie zbliżyły, nawet się nie zbliżyły. Także uważam, i to mówię z taką pełną odpowiedzialnością, że krytykowanie tylko Radosława Sobolewskiego za to, co się wydarzyło w Opolu, jest niesprawiedliwe, bo pewne błędy zostały już popełnione po prostu w wyborze po prostu Radosława Sobolewskiego. To nie był klub dla Radosława Sobolewskiego, w którym on mógł sobie, no, że każdy by realnie powiedział, nie, Sobol tutaj zrobi super robotę i na pewno Odra będzie mu to długo pamiętała. No tak się nie stało. Natomiast co jest takim pocieszeniem dla Radosława Sobolewskiego, bo myślę, że do niego kieruję przede wszystkim ten film, że cały czas to jest młody trener i cały czas ten trener może się rozwijać, cały czas może zbierać to doświadczenie i tego mu osobiście życzę, żeby się nawet cofnął do tej drugiej ligi, może trzeciej i być może poprawi się to wszystko i stanie się po prostu lepszym trenerem, który, bo trochę też było widać to w Odrze Opole, że trochę mieszał, trochę kombinował. Do końca nie wiadomo, jak ta Odra Opole w ogóle miała grać. I to wszystko się zmieniało. Oczywiście możemy mówić, że były pewne problemy kadrowe, natomiast Odra grała w każdym meczu troszeczkę inaczej, a troszeczkę inaczej to znaczy troszeczkę słabiej. Z meczu na mecz było widać, że ten zespół jest pogubiony i on sam nie wie. Jak zawodnik nie wie, jak ma grać, to świadczy trochę źle o trenerze. No i myślę, że dlatego też to zwolnienie nastąpiło po 10 rozegranych spotkaniach. Czy nie za szybko? Myślę, że kibice już pana Sobolewskiego nie chcieli oglądać, natomiast mówię, tutaj to nie jest wina tylko Sobolewskiego, wina leży też po stronie zarządzającej. Także tyle ode mnie, jeśli chodzi o to zwolnienie. Piszcie w komentarzach, co Wy sądzicie na ten temat. Oczywiście zapraszam do subskrypcji kanału Futbolowy Świat, żeby być na bieżąco z filmami nadarzającymi się na tym kanale, a ich jest całkiem sporo. Także gorąco zapraszam, a ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia i do usłyszenia. Piona.